A oczywiście z premedytacją wybrałem najbrzydsze śliwki. Najbrzydsze śliwki, jakie były na całym placu dostępne. Ale nie omieszkałem sprawdzić, że były również prawdopodobnie najsłodszymi śliwkami. Jakoś to tak jest, że te śliwki, które nie są doglądane, dają najlepsze przetwory później. Już sobie wyobrażam ten smak tych powideł. Aromat jest po prostu zniewalający. To któreś wino się odezwało. A może zrobię powidła z czekoladą? Czeko powidła? Czekodżem się chyba nazywa teraz w handlu społecznym takie coś. Moje dzieciaki też to jedzą. Kupię gorzką czekoladę i dodam. W tym roku zaplanowałem, że zrobię powidła tradycyjnie bez dodatku cukru, natomiast będę je gotował na gazie. Dla Państwa, którzy chcieliby zobaczyć, jak wygląda gotowanie śliwek nad żywym ogniem. Oczywiście jest taki odcinek również na kanale. One są bardzo dobre, te powidła, i robię je praktycznie co roku. Z ubiegłego roku zostało mi na tyle dużo, że chciałbym mieć również inne, takie bez tego dymnego posmaku. On po prostu oczywiście nie każdemu odpowiada. Niektórzy ludzie są przyzwyczajeni do takich zwykłych, kupnych, sklepowych powideł. No i ja takie również chcę mieć, ale swoje. Także prawdopodobnie przez najbliższe 3 dni będzie w mojej kuchni odbywało się gotowanie powideł śliwkowych na malusieńkim ogniu z jakimś tam mieszaniem co jakiś czas na samym początku pod przykryciem z pokrywką, żeby ta para, która się będzie wydobywała ze śliwek z dolnej warstwy, żeby również pozwalała ogrzać się górnej warstwie, żeby się one nie przypalały. Oczywiście garnek jest z grubym dnem. W czasie, kiedy warstwa śliwek będzie opadać, ja będę dodawał resztkę tych śliwek, które mi zostało. Ja tutaj mam gdzieś około 6 kg tych śliwek, więc na pewno nie zmieszczą mi się na jeden raz w tym garnku. Taki garnek śmiało wystarczy mi na przygotowywanie tych wszystkich śliwek. Oczywiście przez dłuższy czas. I tak wolę wygotować je przez dłuższy czas, bo one po prostu są wtedy, moim zdaniem, są smaczniejsze. Dzisiaj generalnie w domu pachnącym żywicą śliwkowy dzień. Zlewałem dzisiaj wino z Mirabelki. No i nie zdążyłem go jeszcze stąd usunąć. Tutaj są powidła. No i mam jeszcze trochę śliwki Wiktorii, która jest dużo większa, piękna. No, ta akurat jest z mojego drzewa, które w tym roku w miarę się popisało. No i z tych śliwek będę robił śliwki w occie piwnym z dodatkiem goździka, kardamonu i kory drzewa cynamonowego, czyli z cynamonem. Robiłem parę razy już takie śliwki.
Bardzo fajnie wychodzą, bardzo je lubię jako dodatek do dań. One są bardzo fajne, są soczyste, słodkie, bardziej deserowe. No i nie wychodzą takie fajne powidła jak z węgierek. Jednak węgierki to są królowe powideł. No więc tak, garnek ląduje teraz pod przykryciem na malusieńkim ogniu, na naprawdę delikatnym ogniu i będzie gotował się przez jakiś czas. Potem pozwolę odetchnąć, czyli odejmę ogień, zgaszę gaz. Pozwolę trochę tej śliwce odparować. Być może dodam już kolejną porcję wtedy. Pestki w tym czasie wrzucę sobie w pole, bo chyba czas najwyższy zastąpić te stare, wysłużone drzewka, które tutaj mają kupę lat już tutaj rosną. Ponieważ moja stareńka śliwka węgierka średnio się sprawiła w tym roku, znaczy trochę owoców dała mimo wszystko, ale raczej teraz dojadają je osy i muchy. Postanowiłem, że kupię trochę owoców na rynku w Bochni. No i za 10 lat będę miał z tych drzewek kolejne owoce. Chyba że zadbam o odrosty korzeniowe, które tam się pojawiają od czasu do czasu. Do tej pory były po prostu zwyczajnie skoszone razem z trawą. Oczywiście śliwek węgierek jest cała masa odmian i tak naprawdę jeżeli nie mamy owoców z własnego drzewa, to nie mamy stuprocentowej pewności, że to są te najlepsze, te, które kupowaliśmy w ubiegłym roku, te, które dają, z których wychodzi najlepsza, z których <laughs> wychodzą najlepsze powidła. Dlatego ja, jeżeli kupuję owoce, to najchętniej wybieram takie lekko podwiędłe, takie, które już są trochę wysuszone, gdzie tej wody jest już sporo mniej i nie wymagają tak długiego gotowania. Chociaż tak czy siak gotuję około 3 dni właśnie dlatego, żeby nie przypalić tych powideł, żeby nie stać cały czas przy garnku i nie mieszać. Może są jakieś inne sposoby, na przykład gotowanie w kąpieli wodnej. Też stosuję, ale raczej przy przygotowywaniu dżemów z brzoskwiń na przykład. Węgierki zawsze gotuję w ten sam sposób, to znaczy gotuję jakiś czas, później po jakimś czasie przerywam, pozwalam tej parze odparować, temu nadmiarowi wody odparować. One przestygną. Oczywiście nie stosuję żadnego dodatku cukru, bo on jest zwyczajnie zupełnie niepotrzebny. Te nasze śliwki, węgierki, niezależnie od odmiany, praktycznie zawsze są na tyle słodkie, że no nie potrzebują żadnych dodatkowych wspomagaczy, chyba że wykorzystam dodatek czekolady i zrobię czekodżem, tak jak w tym przypadku. To taki żarcik, bo znalazłem <laughs> akurat taki słoik po czekodżemie. Zajebiście pachnie jak śliwka w czekoladzie. Bardzo to lubię. Moje dzieciaki też to bardzo lubią i najczęściej jako pierwszy schodzi właśnie tego typu dżem.
Po takim kilkudniowym gotowaniu i dodatku jeszcze czekolady, to jest taka konsystencja i broń Boże nie jest to wyciągnięty dżem z lodówki. Oczywiście zdaję sobie świetnie sprawę, co może przypominać konsystencja i kolor tego dżemiku, tych powideł, ale są rewelacyjne, naprawdę. Śliwka w czekoladzie, chyba tylko bardziej kwaskowa. Bardzo je lubię, takie powidła z tym dodatkiem gorzkiej czekolady. Z tych 6 kg, które nastawiłem, wyszło mi 16 słoików, z czego połowa to był zwykły dżem. Do drugiej połowy dodałem dwie tabliczki gorzkiej czekolady wedlowskiej 60%. Naprawdę serdecznie polecam robienie powideł w domu, zarówno takich zwykłych, tradycyjnych, gotowanych również na żywym ogniu, albo z dodatkiem gorzkiej czekolady. Są rewelacyjne. Na pewno w ciągu zimy przypomną nam o pełni lata, ciepłych dniach, a przy okazji dostarczą trochę wrażeń aromatycznych i smakowych oraz nieco witamin. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!